Wczoraj, dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Wiejskim Domu Kultury w Żelistrzewie odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Gminy. Radni głosowali nad uchwałą w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Rekowie Górnym. Wynik głosowania był remisowy: dziesięć głosów za, dziesięć przeciw, jeden głos wstrzymujący się. Radni podejmą decyzję na kolejnej sesji trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Szanowni Państwo, dzisiaj za chwilę odbędzie się sesja nadzwyczajna, podczas której radni gminy Puck będą głosować nad uchwałą intencyjną wyrażającą zamiar likwidacji szkoły podstawowej w Rekowie Górnym, co jest częścią planu reorganizacji sieci szkół w gminie Puck.
Jesteśmy tutaj, ponieważ po raz kolejny nasza społeczność, nie tylko szkolna, ale społeczność mieszkańców, stanęła przed decyzją, którą za chwilę będzie, która za chwilę będzie podejmowana, decyzją zamknięcia szkoły. Przeżywamy to po raz trzeci. Niektóre z naszych dzieci przeżywają to po raz trzeci w swojej ścieżce edukacyjnej. Niektóre po raz drugi. Niemniej zawsze jest to dla nich stres.
Minęło pięć lat od tamtych wydarzeń. W roku poprzednim, w miesiącu wrześniu, zostało zlecone wykonanie audytu oświatowego, audytu organizacji pracy i finansów w sieci szkół w naszej gminie. I wyniki audytu oświatowego mówią jednoznacznie o tym, że powinniśmy podjąć kroki zmierzające do tego, żeby zreorganizować całą sieć szkół w gminie Puck.
Jesteśmy tutaj, ponieważ się na to nie zgadzamy. Szkoła w Rekowie to jest jedyne miejsce, gdzie nie tylko nasze dzieci się uczą, ale gdzie się spotykają po zajęciach. To jest nasze miejsce spotkań jako mieszkańców. To jest jedyne miejsce kulturalne, które mamy we wsi. Po zamknięciu szkoły nie mamy gdzie spotykać się. W szkole odbywają się spotkania koła gospodyń, pleciemy wieńce dożynkowe, odbywają się spotkania Rady Sołeckiej. Niejednokrotnie pani dyrektor użycza nam placówki po to, żebyśmy zrobili zebrania wiejskie. Nie mamy innej alternatywy, więc szkoła jest dla nas takim miejscem, które nas jednoczy.
Jeżeli chodzi o najgłębsze zmiany, które zostały zasugerowane, dotyczą właśnie szkoły w Rekowie Górnym i szkoły w Mieroszynie. Natomiast te wyniki audytu, sam audyt jest tylko niejako kierunkowskazem tych działań. Gmina Puck, a konkretnie Zespół Obsługi Placówek Oświatowych, wykonał także własne analizy, bez których podjęcie takiej decyzji, o której dzisiaj od dwóch tygodni rozmawiamy, nie byłoby możliwe.
Patrząc na audyt, znajdujemy inne możliwości szukania oszczędności, na które wójt się powołuje, niż zamknięcie szkoły. Chociażby przypilnowanie rejonizacji. Dzięki temu dzieci, które powinny chodzić do Rekowa, po prostu do tej szkoły by przyszły i szkoła liczebnie zwiększyłaby um, swoje, swoją ilość uczniów. Um, chociażby ograniczenie, dzięki tej, tej przypilnowaniu tej rejonizacji, jak podaje audyt, na chwilę obecną um, poza swoim rejonem uczy się tylu uczniów, że stworzono jedenaście oddziałów klasowych. Niepotrzebnie. To są realne pieniądze. Realnymi pieniędzmi jest prowadzenie i opłacanie przez gminę zajęć, które są poza podstawą programową. To też są, są kwoty, które można uzyskać bez zamykania placówki. Owszem, audyt, odnosząc się do reorganizacji naszej szkoły, mówi o ewentualnym y, połączeniu jej ze szkołą w Połchowie, ale tylko pod kątem klas cztery osiem, zostawienie w tej placówce oddziałów przedszkolnych klas jeden trzy. To w ogóle nie jest brane pod uwagę. A pozwoliłoby to również nam jako mieszkańcom jednak zachować swoje miejsce.
To gdzie my się mamy spotkać? Teraz jeszcze latem to my się to pójdziemy na ten plac. A zimą gdzie? No.
Panie Marku, Rekowo Górne bardzo mocno się rozwija.
No właśnie, o, no, tam gdzieś kiedyś w jakimś projekcie zagospodarowania jest do czterech tysięcy mieszkańców podobno nawet, nie? No, pomijając tą dwieście szesnastkę, gdzie ma być ta strefa przemysłowa, ale pozostałe tam wszystko, wszystko to są y, mieszkalne, nie? To są jednorodzinne, czy to czy takie, może troszeczkę większe, coś jednoklatkowe, takie wielorodzinne, ale mieszkaniowe wszystkie, nie?
Ma powstać przedszkole, z tego co mówi wójt, ma zostać do tego budynku mają zostać przeniesione dzieci, które chodzą do przedszkola w Połchowie. No my jesteśmy w kontakcie z rodzicami tych dzieci. Oni też nie są z tego powodu zadowoleni, bo jakby część z nich w ogóle nie jest zmotoryzowana. Muszą, o ile w przypadku dzieci szkolnych gmina zapewni transport, to o tyle w przypadku dzieci przedszkolnych ci rodzice sami muszą dowieźć dziecko do placówki. Wójt się powołuje na to, że będzie autobus, bo będzie kursowała linia dziewiętnaście od września. No ale jeżeli dziecko zaprowadza babcia, zawiezie tym autobusem, to potem ma wrócić pieszo? Mimo że do tej pory miała ten, to przedszkole kilkanaście, kilkadziesiąt metrów od domu? To też ludzi nie przekonuje.
W kampanii wyborczej nie złożyłem ani jednej obietnicy związanej z planem, z programem wyborczym. Jeżeli chodzi o likwidację małych szkół wiejskich na terenie gminy Puck, to informowałem o braku zamiaru zamykania tych szkół, co ja jasno kilkakrotnie podkreślałem. Natomiast te swoje wypowiedzi oczywiście opierałem o informacje, do których wówczas miałem dostęp, a przede wszystkim na, opierałem na bazie opinii kuratorium, która została wydana w dwa tysiące dwudziestym roku i dotyczyła właśnie likwidacji szkoły podstawowej w Rekowie. Opinii, która była negatywna.
I stąd też podtrzymanie niejako zdania, które wyrażałem w roku dwa tysiące dwudziestym.
Ja jestem po spotkaniu w biurze pani Barbary Nowackiej, ministra edukacji, której naświetlałam sytuację naszej placówki. Jakby była bardzo zdziwiona, bo <laughs> to, co usłyszałam, przecież odchodzimy od dużych szkół, odchodzimy od molochów, bo te małe są wartością samą w sobie. Więc była bardzo zdziwiona tą decyzją. Mamy różne możliwości. Mamy różne plany. I Państwo wybaczą, ale nie o wszystkich dzisiaj powiem.
Okej.